Emil S. uslyszal kolejne pięćdziesiąt szczegóły sprawy. Wczoraj niczym grom z jasnego nieba gruchnęła wiadomość o tym, że zatrzymano Emila S. I uslyszal pięćdziesiąt nowych zarzutów wskazujących głównie na przywłaszczenia powierzonego mienia. Były maz Dody jest podejrzany w postępowaniu dotyczącym działania na szkodę wierzycieli spółki zajmującej się produkcja filmowa. W ten sposób przejął około cztery przecinek siedem milionów złotych. Z ustaleń śledztwa wynika, że Emil S. działając jako prezes spółki pomimo zawartych umów inwestycyjnych o finansowanie produkcji filmowej oraz upływu zawartych w umowach terminów nie wyprodukowali, nie wprowadzili do dystrybucji dzieła filmowego. A środków pieniężnych nie zwrócili inwestorom, lecz przetransferowali na rachunek bankowy spółki maltańskiej. Dodatkowe zarzuty obejmuje działalność przestępcza dokonana na szkodę ponad czterdziestu osób, przekazała Plejadzie Aleksandra Skrzyniarz. Rzeczniczka prasowa podkreśliła, że prokurator postawił przed Emilem S. również zarzut działania mającego na celu udaremnienie wykonania postanowienia sądu o ogłoszeniu upadłości spółki poprzez uszczuplenie zaspokojenia wierzycieli. Zdradziła również szczegóły dotyczące materiału dowodowego zebranego w sprawie. Wspomniała o umowach i braku rozliczeń upadłości spółki. Materiał dowodowy wskazuje, że w tym celu podejrzany zawarł w imieniu spółki maltańskiej umowę o dystrybucję zagraniczną filmu. A następnie przyjął kwotę około siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych z tytułu zapłaty za licencję filmu, których to pieniędzy nie rozliczył z syndykiem masy upadłości spółki, podkreśla rzeczniczka prasowa Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Warto zauważyć, że Emil S. usłyszał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku czterdzieści pięć zarzutów niedługo po tym, jak sprawa jego niepoprawnych interesów ujrzała światło dzienne. Autor książki Dziewczyny z Dubaju ujawnił korespondencję, która on i inne pracujące przy produkcji osoby otrzymali od byłego męża Dody. Lecz nie mężczyzna ma na swoim koncie już dziewięćdziesiąt pięć zarzutów. Według informacji podanych przez Super Express wynika, że przejęcie cztery przecinek siedem miliona złotych miało związek z filmem Grom. Natomiast przy produkcji Dziewczyn z Dubaju doszło do uszczuplenia zaspokojenia wierzycieli. Dorota R., która obecnie nie korzysta już z nazwiska po mężu, usłyszała tylko jeden zarzut w sprawie związanej z działalnością Emila S. Dorota R S usłyszała zarzut udzielenia pomocy do usunięcia zagrożonych zajęciem składników majątkowych spółki zajmującej się produkcją filmów poprzez utworzenie na terenie Malty nowej jednostki gospodarczej, spółki prawa maltańskiego, informowała w lipcu ubiegłego roku prokurator Aleksandra Skrzyniarz. Była żona Emila S. pełniła wówczas funkcję dyrektora i działała w zarządzie spółki w zamiarze, aby Emil S. będący dłużnikiem udaremnił zaspokojenie wierzycieli.